Cześć, dzisiaj przed Wami kolejne auto, które sprowadziliśmy dla jednego z naszych klientów. Wyjątkowo nie jest to Volvo, a jest to B M W. X pięć generacji F piętnaście była produkowana od końca dwa tysiące trzynastego roku aż do dwa tysiące osiemnastego. Oferowana była w wersji trzydzieści pięć i z napędem na cztery koła, czyli taką jak widzicie tutaj. Jest ona wyposażona w trzylitrowy silnik N pięćdziesiąt pięć o mocy bodajże trzystu sześciu koni oraz, jak już wspomniałem, napędem na cztery koła. Do wyboru była jeszcze wersja z napędem na tył, która jest bardzo popularna w ciepłych stanach, na przykład Kalifornia, dlatego zawsze sprawdzajcie, czy wasze auto na pewno ma napęd na cztery koła, jeśli wam na tym zależy. Wersje z napędem na tył oczywiście są tańsze. Dostępny był również diesel trzylitrowy oraz dwulitrowa hybryda plug-in. Jest to dwa tysiące piętnasty rok pełny, a więc data pierwszej rejestracji, jak i data produkcji jest taka sama. Z zewnątrz samochód zdobi, albo będzie zdobił dopiero M-pakiet, jak naprawimy, e, oraz lakier Carbon Schwartz, który pod odpowiednim kątem mieni się na niebiesko. Wygląda naprawdę fajnie, zwłaszcza w połączeniu z jasnym środkiem, który Wam zaraz pokażę. Ale najpierw chciałbym pogadać trochę o uszkodzeniach. No, widoczne gołym okiem obejmują przód pojazdu. Uszkodzona maska, zderzak, belka, całe to wzmocnienie przednie oberwało. Chłodnice, no to wszystko tutaj pójdzie na śmietnik. Co ciekawe, ocalała przednia kamera, czujniki parkowania, prawy halogen będzie dobry, lewy być może też, bądźmy dobrej myśli. Niestety ucierpiały lampy, popękały nam uchwyty. Trzeba je będzie wymienić na nowe. Poza tym większych szkód tutaj nie ma. Oczywiście jesteśmy świadomi, że po rozbiórce samochodu pewnie dojdzie jeszcze to i owo, ale z grubsza naprawdę nie ma tragedii. W rzeczywistości nie jest to aż tak złe, jak mogłoby się wydawać po zdjęciach. Będziemy się również zajmowali naprawą tego samochodu, więc jak czas pozwoli, to i będziecie oczywiście zainteresowani, jakieś wrzutki na temat tego samochodu możemy robić. I teraz tak, zapraszam do środka, bo jest o czym mówić. Mamy tu typowo dla samochodów z M-pakietem czarną podsufitkę oraz kluczyk ma fajne dekory trójkolorowe. Yy, wymogiem koniecznym dla naszego klienta były jasne skóry, obowiązkowo komforty i ciemny dywan. Każdy, kto miał jasny dywan w samochodzie, pewnie wie, dlaczego nasz klient o to prosił.
Jasne skóry niestety mają ten sam problem, ale troszeczkę łatwiej jest o nie zadbać. Co widać tutaj na fotelu kierowcy, że jest on już trochę przybrudzony, jak i podłokietnik, ale po naprawie oddamy samochód na detailing i mamy nadzieję, że będzie jak nowy. Jak widzicie, samochód ma nasze jednostki, albo miał nasze jednostki, bo już się wyłączył. Ale włączmy jeszcze raz. O właśnie. Samochód przyjechał do nas z Kanady, a więc jak już widzicie, ma nasze jednostki. Ma przebieg około sto czterdzieści dziewięć tysięcy kilometrów. Ma też na klimatyzacji stopnie Celsjusza, ale to nie znaczy, że nie trzeba go przerobić. Jak widzicie, na przełączniku brakuje możliwości włączenia tylnych świateł przeciwmgłowych. Trzeba będzie wymienić go na taki z modelu europejskiego oraz przekodować tylne światła, ponieważ mają czerwony kierunkowskaz. Włączymy awaryjne, może będzie coś widać w tym słońcu. O to właśnie chodzi. Nie wszystkie samochody mają ten problem. Volvo na przykład tego problemu nie ma. Volvo ma fabrycznie tylne światło przeciwmgłowe oraz pomarańczowe kierunkowskazy. Oczywiście mówimy o platformie P trzy produkowanej bodajże do dwa tysiące osiemnastego roku. Wracając do B M W. Fotele komforty, może nie każdy wie, o co chodzi, ale mają elektrycznie regulowane podparcie na uda oraz, y, tą część na lędźwia. Będzie to widać od tyłu. Tu mamy dodatkową regulację na tym odcinku fotela oraz mamy jeszcze regulowany zagłówek, aby można było się naprawdę wygodnie rozsiąść w tym fotelu i pokonywać długie trasy. Nagłośnienie Harman Kardon. Mamy też wyświetlacz H U D, który mieści się tutaj i wyświetla nam na szybie wszystkie potrzebne informacje. Tylna kanapa, miejsca na niej w bród, oczywiście też klimatyzowana, podgrzewane siedzenia lewe i prawe. Też te skóry bardzo ładnie wyglądają tutaj, jak nie są takie brudne jak z przodu. Ewidentnie z tyłu mało kto jeździł. Teraz bagażnik, oczywiście elektryczny, jak żeby inaczej, żeby się nie przemęczać. Oryginalny dywan, ten gumowy do bagażnika. Tak się prezentuje wnętrze z tej perspektywy. Burtę niestety trzeba otwierać manualnie, ale wydaje mi się, że nie jest to jakiś duży problem. Tutaj z pozycji bagażnika mamy możliwość zamknąć auto oraz zamknąć tylko bagażnik. Zamykamy tylko bagażnik.
I idziemy dalej. Dochodzimy do momentu naszego filmu, w którym pogadamy sobie troszeczkę o pieniądzach. A więc za ile takie auto można sprowadzić. Jeżeli mówimy o autach podobnych do tego, e, to znaczy trzy litry, benzyna, napęd na cztery koła, ceny z początku produkcji zaczynają się od około pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. E, Z napędem na tył można jeszcze coś z tego urwać, ale no, ja nie polecam. Później te samochody się naprawdę ciężko sprzedają. Każdy jak szuka X pięć, to chce z napędem na cztery koła. Zapomniałem też na początku dodać o cztery cztery V osiem, który też był tutaj oferowany. Musicie mi to wybaczyć. A więc tak, z końca produkcji te samochody, te samochody zbliżają się już do cen stu tysięcy złotych pod dom. Co oznacza cena pod dom? Cena pod dom jest to cena, przepraszam, że się powtarzam, yy, która zawiera opłaty za auto, prowizje aukcyjne, transport w Stanach, fracht do Niemiec, odprawę celną w Niemczech, naszą prowizję oraz transport z Niemiec przez wyznaczone przez Was miejsce w Polsce. Zostaje Wam w Polsce do zrobienia akcyza, naprawa oraz rejestracja. Jeśli jesteście zainteresowani, możemy usługę naprawy i przygotowania dokumentów również dla Was wykonać. A Wy co myślicie o takiej X pięć? Napiszcie, co o tym sądzicie, co sądzicie o uszkodzeniach, może macie jakieś pytania. Zapraszam do kontaktu, jesteśmy na Facebooku, na Instagramie, na WhatsAppie, jesteśmy wszędzie. To co? Do zobaczenia następnym razem i trzymajcie się zdrowo. Cześć!